A więc oficjalnie cześć. Witajcie na naszych socjalach. Zastanawiacie się pewnie, kim, się, kim jestem, ale zacznijmy od początku. W klubie jestem od półtora roku ponad i od samego początku grałem, ale też pomagałem poza, poza treningami, poza meczami, poza sparingami. Pomagałem też od strony wizualnej, ogółem od strony organizacyjnej. Co się stało, że tutaj siedzę? Kontuzja. Kontuzja kolana, której nabawiłem się rok temu, która chcąc nie chcąc w tym roku również się objawiła. W treningach zostanę, czy kiedyś wrócę na boisko. Mam nadzieję, że kiedyś to w ogóle nastąpi. Czy, czy będzie to szybciej, czy później? Z innych informacji to powinniście wiedzieć na pewno, że cały TikTok, który był robiony od ponad roku, jest moim pomysłem, moją zajawką. E, może tam było więcej szablonów niż nas, ale zapewniam Was, że teraz przez to, że, że zostałem jakby nie patrzeć przykuty do ławki, a raczej do <laughs> krzesła w zarządzie. Jedno jest pewne, że pojawi się więcej materiałów, więcej nagrywek z zawodnikami, żebyście też mogli nas poznać, a nie tylko zobaczyć sobie jakiś śmieszny wycinek z meczu czy inną akcję. Obserwujcie nas na TikToku, na Twitterze, bo też mamy Twittera, na Facebooku. Dzięki wielkie, trzymajcie się. To mówiłem ja, Darek Jaświłowicz.